Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil, witajcie dzisiaj już w 22 odcinku z naszej serii Kariery Juventusem w FC24. I na start oczywiście zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, a także do napisania komentarza o treści Fagioli na przykład. No i pewnie słyszycie, że dźwięk w dzisiejszym odcinku jest trochę inny, a to dlatego, że jest to pierwszy odcinek z tej serii nagrywany właśnie słuchawkami, których odcinek z przesyłek mam nadzieję, że już się na kanale pojawił. W każdym razie zaczynamy. Zacznijmy od przeczytania sobie, co tutaj ma do nas powiedzenia zarząd, ale ignorujemy to. Fagioli przez 5 dni nie będzie dostępny, ok. A przed nami spotkanie z Monzą. Ja bym chciał zobaczyć sobie, co tam się u nas też ostatnio działo, ponieważ też kilka dni minęło od ostatniego odcinka, ale działo się fantastycznie. Cały tutaj styczeń w zasadzie wygrany, mam nadzieję, że ten puchar inny nie będzie. Tutaj też bez żadnej porażki, ostatnia porażka dopiero, jeśli się nie mylę, w listopadzie, więc cieszymy się z tego, korzystamy. Przypominamy sobie oczywiście, że z nami u nas jest Cristiano Ronaldo. No i przygotujemy też zespół właśnie na to spotkanie z Monzą. Trzeba tutaj poustawiać odpowiednie plany treningowe. No i powinno to wszystko śmigać. Standardowo pytam Was, jak tam u Was, jak Wam się podoba ta nowa jakość, czy to faktycznie jest dla Was odczuwalna różnica, że teraz to brzmi lepiej. Mam nadzieję, że tak. 82 overalla, no to już naprawdę mało ma Modric. Niestety lata lecą nieubłaganie. No i to po prostu czuć. To po prostu czuć tutaj po naszym wielkim Chorwacie, legendzie. Także tutaj wiecie, o co chodzi. Momencik, tutaj trzeba jeszcze Wojtka. Cristiano Ronaldo, który może się przydać w takim spotkaniu. Niestety z pucharami niestety jest tak, że wiecie, to jest jeden mecz. Tutaj wygrasz i faktycznie jedziesz dalej, ale przegrasz i cię już nie ma. No i naprawdę to też wymaga wzmożonej koncentracji. No a do koncentracji, jak wiecie, bardzo pomocne są łapki w górę. Także Was do tego też bardzo, bardzo zachęcam. Tymczasem przechodzimy właśnie do tego meczu. Dialog, rozmowy z Pawełem na niczym, ok. Przechodzimy dalej. Zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze jest. Sorki, bo tak jeszcze tutaj inną rzecz sprawdzałem na boku. Theo Hernandez, nie, coś tam, nic ciekawego.
Dam Ci szansę, ale nie dam. W sumie zła odpowiedź była, bo ja nie chcę ryzykować odpadnięcia z pucharu. Monza może nie jest jakaś potężna, ale wiecie, w symulacji różne rzeczy się dzieją. Dzisiaj myślę, że wychodzimy tym składem właśnie razem też z Luką Modriciem. Fagioli tutaj nie może nawet za bardzo być, więc pojawi się McKennie. Cristiano Ronaldo 83. No wygląda to przykro, ale przechodzimy do tej symulacji i u siebie mam nadzieję, że wygrywamy. Tak jest, 4-1. Theo, Chiesa, Ronaldo też się pojawił. Chiesa i Salah, także mamy powrót naszego tutaj lewoskrzydłowego. Fantastycznie, bardzo dobry mecz i chcę widzieć tylko takich więcej, więc cały styczeń mamy ze zwycięstwami, co jest naprawdę wynikiem fantastycznym. Wygrać wszystkie mecze w styczniu, no i w ćwierćfinale mamy Inter, Sassuolo, Lazio, Juve, Atalantę, wow, ale mecz, Romę, Napoli i Milan, także wszystkie marki już naprawdę mocne. I ostatnia ósemka została, tak? Tak, bo w ćwierćfinale jest już 8 zespołów. No i tak, a przed nami mecz z Torino, także derby, więc tutaj też trzeba przygotować odpowiednio zespół na takie spotkanie. Mam nadzieję, że też tutaj uda się zdobyć punkty. No i znowu muszę wymyślać temat do rozmowy na szybko, więc nie wiem, co mogę Wam tutaj zaproponować dzisiaj, znaczy w tym momencie akurat za tą przerwą. Znowu mogę powiedzieć o pogodzie na przykład, że mam nadzieję, że już jest fajne, jak ten odcinek widzicie, bo im szybciej jest fajniejsza, to dobrze. Z drugiej strony też nie wiem, czy lubicie sporty zimowe. Ja lubię, w sensie narty na przykład, fajny sport. To też spoko, żeby te warunki, czy jakaś taka atmosfera była, utrzymywała się, ale no jeśli ma być bardziej letnio, no to też nie przeszkadza, myślę, bardzo. Dobra, jeszcze tutaj Danilo. No i dobra, reszta jest gotowa i przechodzimy sobie dalej. No i tutaj jeszcze koniec okienka transferowego, ale ja to nawet pomijam, bo nie będziemy, myślę, że tutaj żadnych deali robić. Ci zawodnicy, którzy nie grają, a zostali, no to trochę trudno po prostu. Mamy tutaj, a no widzicie, no ofertę za Vlahovicia, ale to po co? Wypożyczenia Way akurat, no to prędzej może, ale wiecie, no już bez przesady. Tutaj to odrzucam. No i też Wam przypominam, żeby... Okej, zorientował się. <laughs> Niestety. A Was zachęcam jeszcze raz do zostawienia łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, napisania komentarza. My musimy walczyć tutaj o utrzymanie pierwszego miejsca potencjalnie, właśnie w tym meczu z Torino. Cristiano Ronaldo nie zagrał za dobrze poprzedniego spotkania, ale chyba i tak mu dam szansę za Vlahovicia.
bo generalnie i tak jest dobry. Tutaj za Modricia Fagioli sobie zagra i może za Varana byśmy dali Danilo. I mam nadzieję, że te zmiany tutaj pomogą nam wygrać to spotkanie i 3-3, o nie. Nadal zostajemy liderem, ale ta nasza przewaga się zmniejsza. Hakimi dwie bramki i Locatelli. Jeszcze u nich Delap, dwukrotnie i Galeno. Ale to był dziwny mecz. No i dziwię się, że taki Vlahovic nie dostał szansy, albo Marco Asensio. Myślę, że możemy pójść usprawiedliwić się tutaj do naszych kibiców. W zasadzie do mediów bardziej. Hakimi mimo wszystko zagrał świetnie, nie będę na to narzekał, stać nas na to i jeszcze ostatnia odpowiedź. Taka jest piłka, powiedzmy, niech tak będzie.
Abbiamo finito. Grazie del suo tempo.
I przechodzimy sobie już do kolejnego meczu, z tym razem z Fiorentiną. Oczywiście trzeba najpierw ustawić plany treningowe, żeby wszyscy byli gotowi. Szkoda tej straty punktów, bo no jednak głupio to wyszło, no ale to też derby, więc jakoś tam rozumiem, że motywacja z drugiej strony też była duża po prostu. I to też jest zrozumiałe oczywiście. Ale mam nadzieję, że już więcej punktów w tym odcinku tracić nie będziemy, no bo jednak remis to też jest strata punktów. Cristiano niestety słabe spotkanie, słabo się zaprezentował, nie podoba mi się to. Zobaczmy, co tam kto chce od nas. Marco Asensio, no właśnie. O nie, on chce odejść. Nie wiem, to było nieuniknione. Czyli on już de facto chyba złożył prośbę o transfer, tak? Tak jest. Czyli z Marco Asensio niestety będziemy musieli się pożegnać, <laughs> bo tego się nie da chyba odwołać. Ewentualnie on sam mógłby to odwołać, ale no niestety. No, także tracimy fajnego zawodnika. Co prawda dopiero w czerwcu albo w ogóle na koniec kontraktu, a on może mieć długi kontrakt. W sumie nie sprawdzałem tego. No ale jednak Marco Asensio zapewne się pożegna z zespołem. No i już jest w ogóle oferta transferowa pierwsza do Interu. To nie jest dobra oferta. Duże pieniądze, to jest dobre, ale no tutaj powiedzmy, że zacznijmy od takich 110, no i nie mniej niż 75, 4. Spróbujemy coś takiego. No ale nie podoba mi się to. Ogólnie chciałem mu dać szansę zagrać. W ogóle kolejny mecz gramy z Atalantą, więc to będzie ciężki przeciwnik w pucharze. Fiorentina ma na przykład Daniego Ceballosa, widzę, że tutaj na ławce.
A Wam jeszcze raz przypomnę o zostawianiu łapek w górę, subów z dzwoneczkiem, wbiciu na Discorda. Będę za to wszystko wdzięczny. Sfrustrowany Asensio niech dzisiaj sobie zagra. Tutaj zaprosimy dzisiaj McKenniego. No i w zasadzie to chyba tyle. Może jeszcze Cambiasso na prawą stronę i jedziemy do, nie wiem w sumie gdzie leży Fiorentina, w sensie jakie to jest miasto, zapomniałem przynajmniej. 2-0 Vlahovic. O, bardzo dobrze, on się odblokowuje. Fajnie jakby wrócił z dobrą formą, bo faktycznie jest tam potrzebny. Też napastnik, nie tylko skrzydłowi, którzy dużo strzelają. No i czas na kolejne przygotowanie. No już teraz naprawdę ważny mecz. Ćwierćfinał Pucharu Włoch, więc chcemy pokazać się z jak najlepszej strony. W sumie nie spojrzałem, jak zagrał Asensio, ale szkoda, bo ja naprawdę chciałem mu dawać tę szansę. De facto tylko przez jakieś tutaj moje zagapienie z tego odcinka, że nie dawałem mu od początku tych okazji, no to wiecie, to on się zezłościł, no ale cóż, taka jest piłka. Takie jest moje czasem nieudolne zarządzanie. No ale może jeszcze wróci, ale wydaje mi się, że w FC24 jest to jakoś tak zablokowane trochę, że się nie da poprawić tego humoru. Niezależnie od tego, czy by teraz grał od, wiecie, od dechy do dechy, to chyba i tak to się nie uda. Kostić też. No ale akurat Kostić to łatwiejszy orzech do zgryzienia, nie wiem do czego, ale orzech łatwiejszy. No i ćwierćfinał właśnie Coppa Italia, kolejny mecz. Trzeba też zobaczyć, z kim jest. Z Palermo, ale już następny jest z Bayernem Monachium, także naprawdę to nasza forma musi być zwyżkowa aktualnie. Więc przechodzimy do tego meczu. Raport przedmeczowy. Lookman ogólnie są trochę zmęczeni. Chyba sporo Włochów tutaj jest, tak jak patrzyłem na ławkę rezerwowych, takie włoskie nazwiska w teorii. Tutaj niestety Varane jest zmęczony, no to niech zagra ten Danilo. W ogóle Aleksandro 73. O, Vlahovic się rozwinął. No i tutaj dzisiaj zagra sobie Fagioli, a tak to skład zostaje taki, jaki jest. I mam nadzieję, że to wystarczy, żeby wygrać tutaj u siebie. Także trzymajcie kciuki na Allianz Stadium i jaki będzie wynik? 3-2, tak jest! Vlahovic marnuje karnego, potem Chiesa, Salah, Vlahovic. Cała trójka z przodu z bramkami, więc fantastycznie. Scamacca, Ederson nie dają zwycięstwa Atalancie. No i to my zajmujemy tutaj oczywiście pierwsze miejsce. Znaczy pierwsze miejsce, no co ja mówię, jakoś się nie skupiam. Sassuolo wygrywa z Napoli, także Juventus i Sassuolo są już w półfinałach. Na resztę zespołów jeszcze trzeba chwilę poczekać. No i przed nami... Ej, czekajcie, to... Jakim cudem my mamy...
A, bo Inter przegrał kolejną kolejkę, także podłożyli się pod nas ewidentnie. Bo tak się zastanawiałem, jak to jest możliwe, że my tutaj jesteśmy przed Interem. Aż o 3 punkty, bo tak to... Chociaż nie, no to też jest chyba nie... Chyba że Inter przegrał w ogóle. No to wtedy tak. Ale jest to dosyć zaskakujące. Cóż, zdarza się i tak. My na szczęście jakoś wróciliśmy na tę pozycję lidera i całkiem nieźle jej trzymamy. Więc ja narzekać nie będę. Tylko jedynie mogę ponarzekać na to, że muszę ustawiać te plany, bo inaczej cały skład jest zmęczony. Tak, albo nieskupiony. No i tutaj jeszcze dla Fagioliego coś lepszego i dla Marco Asensio. Tutaj też w tym meczu już trzeba pomyśleć o spotkaniu Ligi Mistrzów. Palermo to nie jest jakiś bardzo ciężki przeciwnik, no ale Bayern Monachium to już jest naprawdę rywal z najwyższej klasy. No i przełożone spotkania Szkocja, oferta prowadzenia reprezentacji oczywiście odrzucamy, także Szkotów też nie poprowadzimy. Riccio, kolejna oferta, dobrze, akceptuję. Tutaj dalej się ten Asensio dogaduje, tutaj wycofany i tam coś tam. A, bo zapewne dwumecz w półfinale Pucharu Włoch, jak teraz myślę, jest. I po prostu nam tutaj dwa mecze musieli przełożyć. I z kim zagramy? Z Romą, ok. Z Romą, a drugi półfinał to jest Sassuolo Lazio, ok. No to my chyba ciężko trafiamy, więc... Ale i tak nie ma Milanu, nie ma Interu, więc ciekawie. Tutaj Inter nas niestety wyprzedza, więc ten mecz z Palermo porażki być nie może, że tak powiem. No i mam nadzieję, że nie będzie. Więc tutaj damy szansę dzisiaj Cristiano Ronaldo zagrać. Myślę, że tutaj Marco Asensio, Fagioli albo Luka Modric, no niech będzie. Luka Modric, Sateo niech zagra Cambiaso. No i dobra, no jak już cały atak, to niech też Kostic sobie zagra. I trzymam kciuki, że uda się wygrać. Czy tak będzie? Ojeju, 4-1 porażka? No to takiego wyniku się nie spodziewałem. To taki łomot od Palermo dostać. Palermo, które, no nie wiem jak w naszym świecie, ale ono było w Serie B niedawno. Di Francesco Saric, Di Francesco Latasa. U nas tylko Cristiano Ronaldo. Czy szukamy tutaj winnych? No nie wiem. To najgorsze jest to, że przed nami jest Spotkanie z Bayernem Monachium. I to już teraz dosłownie, więc to jest prawdziwy problem. Asensio dogadana sprzedaż za 77 milionów. No i szczerze, ja to akceptuję, bo to jest duży, duży pieniądz. On i tak będzie tylko gorszy. No i jakby ja znam Asensio, w sensie graliśmy z nim zeszły sezon i przecież on nie wykręcał wcale takich niesamowitych liczb, więc jakby nie ma co się też tak martwić moim zdaniem. Chociaż Inter akurat no to jest nasz główny rywal, tak? Także, ale to i tak jeszcze pół sezonu mamy Marco i myślę, że normalnie zamierzam z niego korzystać. Widzę, że oj, nie wszyscy będą wypoczęci, no to to jest dramat przed tak ważnym spotkaniem. Nie wiem, gdzie gramy ten pierwszy mecz. No ale w ogóle dramat to był poprzedni wynik, a nie to, że tutaj są niewypoczęci. To, co się tam stało, to naprawdę 4-1 z Palermo przegrać u siebie? To naprawdę pierwsza porażka od meczu z Interem w listopadzie. A mamy, przypominam, chyba luty już, więc przykra sprawa. Tymczasem przechodzimy sobie do już tego meczu. Kolejny mecz z Lazio też w ogóle w lidze, więc tam też nie będzie łatwo. Kto chce zagrać? No tak, będą ważniejsze mecze. Ja nie wiem, skąd taki pomysł. Tutaj w ogóle ktoś w mediach coś udzielał, chyba jakieś wypowiedzi. To był Vlahovic, okej. No i zobaczymy na wyjeździe. W teorii, o to jest w ogóle też ciekawe, bo nie wiem, czy wiecie, ale stadion Bayernu Monachium to się nazywa Allianz Arena, a stadion Juventusu się nazywa Allianz Stadium. Także ten sam sponsor. Neuer w ogóle już wyleciał, Müller na ławce, Gnabry, Koke, Akanji, a w pierwszym składzie Kane, Iñaki Williams, Musiala, Zane, Kimmich, Kim Min-jae, João Cancelo, Mendy, Upamecano. Naprawdę fajny zespół. Aż by mi się zachciało takim prowadzić karierę. No ale zobaczymy sobie, co tutaj zmieniamy. No zmieniamy sobie Fagioliego, myślę. I w sumie to jedyna zmiana. Cała reszta zostaje. Mam nadzieję, że w razie czego wejdzie taki Cristiano Ronaldo. No ale mam nadzieję, że po prostu uda się wygrać tym razem, a nie tak jak w meczu z Palermo. I jak to będzie dzisiaj? 1-1. Ok. Bayern gorszy, o dziwo. Vlahovic, Musiala niestety strzelił bramkę, więc będzie nerwowo w kolejnym spotkaniu. No ale generalnie wynik całkiem ok. Wynik całkiem ok. Mogło być gorzej, tym bardziej właśnie na wyjeździe i z takim przeciwnikiem. To jest chyba dopiero 1/8, także niestety dopiero początkowy etap.
Ale cóż, no, zaprezentowaliśmy się w sumie nie najgorzej. No, 1-1, tak jak już tutaj mówiłem, to wynik, który można gdzieś tam z Bayernem brać, jeśli on jest tam jakoś jeszcze rozpędzony, ale w sumie tego nie wiemy. Tak, na papierze mocny zespół i w sumie nie wiem, co wy byście o tym myśleli i tak nie zdążycie mi napisać zapewne, zanim powstanie następny odcinek, ale jakby tak się przenieść do Bayernu. Niby miałem tę karierę kończyć w sumie gdzieś tam, w sensie nie, jakby kończyć w tym sensie, że ona nie miała być jakaś długa, ale jakby tak zmienić zespół po prostu w ciągu tej kariery, bo tamten wydawał się całkiem ciekawy, no to może, chyba że po prostu przejąć Bayern Monachium w kolejnej karierze. Bo to też wydaje mi się ciekawa droga. W lidze niemieckiej byliśmy w karierze Lewandowskiego, do której też Was zachęcam, fantastyczna kariera. No ale to była Bundesliga 2, jeśli dobrze pamiętam. I wywalczyliśmy awans i odeszliśmy, także de facto tej Bundesligi pierwszej na moim kanale nie było. I to też taki pomysł po prostu mi się zrodził. Tak jak wiecie, Cristiano Ronaldo strzelił gola z przewrotki, dostał owację na stadionie Juventusu na stojąco. No i tutaj tak samo, w ogóle Dybala król strzelców, ale Salah na drugim miejscu, fantastycznie. Ale zobaczmy sobie tak, czy może jest jakaś oferta pracy. Jest od Atalanty, jest od Bayernu. Jest od Bayernu. No to to jest zagwozdka teraz. Oni mają czwarte miejsce w ogóle. Nie no, przechodzić w tym momencie, gdy z nimi gramy w Ligę Mistrzów, to jest zły moment, ale ogólnie to w sumie całkiem spoko byłby to pomysł. Tak myślę. Więc to jest jeszcze do przemyślenia, ale teraz to nie, bo to zbyt, zbyt niefajne jest wobec Juventusu. Marco Asensio odchodzi do Interu. To jest z kolei nie za bardzo fajne dla nas, ale cóż. Ocena B, czyli dało się jeszcze więcej tej pieniędzy. 90 milionów nawet, okej. No cóż, chciał odejść, no to szybko dostał tę ofertę i nie blokujemy mu tej drogi. A tymczasem w tym odcinku to będzie już to tyle. Mecz z Lazio będzie już w następnym i będziemy się bili tutaj o wyprzedzenie znowu Interu, bo niestety tę pozycję straciliśmy. No i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, a także do napisania komentarza o treści Marco Asensio. Dzięki i siemano!